Brak zgodności miejsca wydania. Miejsca wydania nie sprawdziłem, to prawda, miejsca wydania nie sprawdziłem. Będzie G T A pięć dopiero wtedy, kiedy będzie karta graficzna. To nade mną ten pasek. Jak ten pasek się zapełni, to z dotacji idzie wszystko. To wtedy będzie karta graficzna. Dobra. Tu jest ok. E, dane zgodne. Piotr, Piotr Górski, Piotr Górski. Jezu, Piotr Górski! Dzień dobry! Dzień dobry, panie Piotrze! Dzień dobry, siemano. Jezu, ja bym chciał cię przepuścić, uwierz mi. Shingleton, Shingleton jest tam, osiemdziesiąt jeden kilo, sześćdziesiąt dwa. Dobra, stomatologia, czy ty jesteś ze stomatologii? Zostanę tu trzydzieści dni. Jezu, panie Piotrze, siemano. Praca, jeden miesiąc, wydaje mi się, że jest wszystko okej. Co wy na to powiedzieli? Chyba, że jest wszystko okej, nie? Chyba, że on jest poszukiwany. Nie, pan Piotr nie jest poszukiwany, chyba nie. Donaty są na kartę graficzną. Tak, tak, wszystko jest na kartę graficzną. Dobra. Dajemy okejkę, chyba dajemy... Powiedz. Faktycznie! Kurwa, Piotrek! Piotrek, czy, czy ty masz cycuchy? Piotrek, kurwa, czy ty masz cycuchy? Ja walę. Tak stoi w papierach. Piotrek, Piotrek, ty downie. Jezu, jeśli dziewczyna z wąsem, nie mówcie mi, że to będzie dziewczyna z wąsem. Nie, nie jest. So, sorry Piotrek, ale idziesz do aresztu. Jezu, co za down. Piotrek, sorry. Sorry Piotrzajku, spierdzielasz mi stąd. Raz, raz, idź sobie. Nie, no i Polaka zamknęliśmy, ale bieda. Bieda, niestety, Górski do nas sto procent piątka. Yy, ludzie, albo teraz zagramy, yy, albo teraz we FNAFa, albo, albo za dosłownie minutę, albo za dosłownie kolejnego dnia. Jestem za tym, żeby zagrać ostatni dzień i po tym dniu idziemy na FNAFa. Co wy na to? To będzie chyba najbardziej sprawiedliwe. Po tym dniu pójdziemy na FNAFa. Dobra, pensja osiem, jedzenie, ogrzewanie. Im jest zimno. Im jest zimno, dobra, dajemy ogrzewanie. Dajemy ogrzewanie i dajemy leki teściowi. Spoko, powinno być ok. Dajemy ogrzewanie, bo im jest zimno i powinni wszyscy przeżyć. Jeszcze im jedzenie nie dajemy. Dobra, dajemy tak i idziemy teraz, yy, idziemy ostatnią, ostatni dzień robimy i idziemy na FNAFa. Kolejnego dnia, kolejnego dnia idziemy i już idziemy na FNAFa później. Dobra, że granica państwa, import obrotowe ograniczenie w handlu. Dobra, spoko, spoko. Dajcie mi znać. Dajcie mi znać co i jak. Siemano, witam na przybyłych, siemacie, hej, hej. Ludzie, jeden dzień tutaj w tej grze tak naprawdę trwa jakieś pięć dziesięć minut. To nie jest tak źle. Wymóg jest obsługi... O, ktoś... A nie, dobra, on tam jest. Przy żadnej procesie wymogu zmiany sposobu e, obsługi patentów. Każda odmowa przyznania wizy musi być... To była piąteczka, streamujemy codziennie o szesnastej, wpadajcie częściej. Dobra. Goście z Arctowski. O, kobieta, już widzę, to rzuca od razu w oczy. Chyba kobietą to ty nie jesteś, niestety. Czajs, piąteczka dla ciebie, dzięki wielkie za suba. Skąd to pytanie? Jezu, proszę przestań. Igor, piona dla ciebie, też dzięki wielkie. Dobra, sześćdziesiąt dwa kilo, sto sześćdziesiąt siedem, spoko, spoko. Nie wyglądasz na sześćdziesiąt.
Kobieta z wąsem. Kobieta z wąsem. Kobieta z wąsem. Okej, nie wiem, czy ja ci muszę dawać powód też? Do boju, kozaki. Spierdzielaj. Jezu, kobieta z wąsem. Kobieta z wąsem. Masakra, ludzie, kobieta z nas w Obristanie. Jest okej, fajnie, sześćdziesiąt pięć, sto siedemdziesiąt sześć. To jest git, ciemne włosy. Nie wiem, czy masz ciemne włosy. To są ciemne włosy. Wyglądają na dość jasne. Nie żeby coś, ale wyglądają dość jasne. Dobra. Yy, dajemy to tutaj jeszcze. Spoko. Dane zgodne. Tutaj, tutaj. Tutaj pieczątka się zgadza. Data, data. Wszystkie daty są ok. Tak, daty są ok. Dobra, przybijemy pieczątkę. Czy, czy jesteś poszukiwany? Nie, nie jesteś. <laughs> Jeszcze takie pytanie. Mam takie jeszcze jedno pytanie do ciebie. A czy jesteś poszukiwany? Czy aby czasem nie jesteś poszukiwany? <laughs> Zajebiście. Dobra, lecimy dalej. Siemano, witam na przybyłych, siemacie. Tyry, tyry, ty. Tylko do odmowy dawaj powód. Spoko, ja i tak będę dawał wszystkim powód. Jeśli będę miał taką opcję, to i tak dam powód. Przyjazd tranzytem, spoko, ale brakuje ci czegoś. Mm. Cudzoziemcy muszę mieć kartę identyfikacyjną. No właśnie, dawaj to. Już daję. O, gratulacje. Słuchaj, no w imporze chyba jest. Dobry wzrok. Dobry wzrok to nie jest wygląd. Dobry wzrok to nie jest kurwa wygląd. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Dobry, powiedzcie mi, czy on ma dobry wzrok. Ja nie mam pojęcia. Vlad, nie no kurwa nie, nie, no nie wierzę. No dobra, ja mu daję tą pieczątkę za ten dobry wzrok. Ja walę, idź mi stąd, chłopie, idź mi stąd. Ja walę, dobry wzrok. Co za typ, co za typ. Spoko, pozdrowienia dla ludzi, którzy są tutaj. Dzień dobry, witam na przybyłych, siemacie. Chcę już odwiedzić przyjaciół. Dobra, długość dziewięćdziesiąt dni, trzy miesiące, odwiedziny, norma. Też kiedyś byłem lata temu w Zjednoczonej Federacji. Yy. Dobra, czy masz wszystko ważne? Tak, jesteś jeszcze nie jesteś poszukiwana, jest nadwaga. Pierdolę, no, nie wiem, no nie wiem, czy masz nadwagę. Wydaje się, że wszystko okej. Wydaje się, że wszystko okej, puszczamy ją. Co za ludzie, co za kurwa ludzie. Nie mam pojęcia, czy ty też masz dobry wzrok. Data. Nie, nie wydaje mi się, że data była zła. Ej, chyba było okej wszystko. Czekajcie, zaraz zobaczymy. Jest okej, mówiłem? Widzicie? A wy niedobre oszusty. Który dzień? Chyba dwudziesty zaraz już będzie. Chyba to jest albo, nie wiem, dziewiętnasty chyba? Coś takiego. Kobieta, Wedor, Kolechia. O Jezu, jakie ty masz w ogóle imię zaczynające się na Y, masakra. Dobra, długie włosy. Dla mnie to, to nie są długie. Ja mam w tym momencie dłuższe niż ty, dziewczyno. sto sześćdziesiąt trzy jest wysoka. Jesteś...
Dobra, mam nadzieję, że go zabiłem. Chyba go zabiłem. Mam nadzieję, że go zabiłem. Jezu, zabiłem go, nie? Jezu, chyba go zabiłem. Mam nadzieję, że dostanę jakąś pensję dodatkową za to. Będzie The Forest? To zależy, co ludzie ten, wygłosowali w ankiecie. Ludzie, macie ostatnią szansę. Tam nade mną tutaj jest, tam w, le- w prawym górnym rogu ekranu jest takie i. Klikacie na to i tam jest właśnie yy, ten, możliwość prezent dla syna. dwadzieścia pięć! Gnojek chce dwadzieścia pięć! Gnojek chce dwadzieścia pięć! Nie ma szans, że damy temu gnojkowi dwadzieścia pięć. Nie wiem, no sorry, no ale nie, nie widzę tego. Jezu, mamy dychę. Głód, oni są głodni, ogrzewanie im nie daję w tym momencie, leki dla syna muszą być. No sorry, no ale dajemy mu na przykład... Nie, wiem, że syn ma jakieś tam urodziny, ale wywalą na to, sorry. Wiem, że syn namaluje mi obraz, ja już to grałem kiedyś. Tylko że nie ma szans, nie ma szans, żebyśmy to w tym momencie zrobili, bo nie mają pieniędzy tak czy siak. Nie zabijesz, tylko uśpiesz. Dobra, spoko, będę wiedział na przyszłość. Yy, mamy osiemnasty dzień. Mam osiemnasty dzień, wiecie co, ja sobie dalej tutaj idź spać i ja na tym momencie wyłączę, żeby, żeby, żeby wszystko było ogarnięte i żeby mi się zapisała, zapisał progres. Dobra. Daj synowi. Ja nie mogę dać synowi, bo nie mam tyle pieniędzy. Dobra, daję to i w tym momencie, ludzie, zmieniamy grę. Idziemy albo na Popgoesa, albo na FNAFa. Piszcie na czacie, na którego FNAFa jeśli już idziemy, albo na Popgoesa, bo Popgoesa mamy szóstą noc do zrobienia. Dobra, tutaj wyłączam to w tym momencie, teraz wyłączam wam to. Eee, dajcie mi chwilę, zaraz ogarniemy. I jeszcze w tym momencie dajcie, dajcie sekundę. Dobra. To będzie tak. A jest na kanale. Sister Location, FNAF, FNAF, Sister Location. Chcecie Sister Location? Dawno nie graliśmy sobie w Sister Location, możemy zagrać, jeśli chcecie. Pop Goes, Pop Goes, FNAF, FNAF, dobrze wam idzie. Dobre głosowanie. Dobra, to wiecie co, wy sobie tutaj piszcie. Ja zaraz najwyżej to prześlę, e, znaczy zerknę mniej więcej, jak to wygląda. E, a w tym momencie... W tym momencie ja wam zrobię szybką, krótką reklamę. Macie możliwość pójścia sobie do toalety, yy, ogarnięcia jakiejś herbaci, kakałka albo czegokolwiek, czego tam chcecie. Ja idę się też czegoś szybko napić, bo już ponad dwie godziny streamujemy. I jeszcze trzecią godzinę zrobimy na pewno z FNAFa. Yy, tak więc widzimy się za dwie trzy minuty. Dzięki, że tu jesteście. O, wyłączcie adblocka w tym momencie i macie tam reflinka do zrobienia, jak chcecie. Jeśli macie czas, ogarnijcie to. Dzięki, pamiętajcie, żeby potwierdzić maila. Pamiętajcie, przyda się bardzo. Dobra, uciekam. Będę za dosłownie dwie minuty. Dobra.